Stwierdziłam, że show-biznes to nie jest, nie jest moje miejsce i, i dlatego się wycofałam.
Ze mną Ada Szulc, bardzo, bardzo dawno cię nie widzieliśmy. Dzisiaj koncert debiuty. Trudno mówić o tobie w kategoriach debiutantki, bo zadebiutowałaś dwanaście lat temu. Skąd w ogóle pomysł na udział w tym konkursie?
Debiutuję jako wielki powrót <laughs> swój i już jako, powiedzmy, dojrzała artystka. Teraz wiem, co chcę robić i, i dlatego chyba właśnie postawiłam na debiuty.
Bo dla tych, którzy jakimś cudem mogą cię nie kojarzyć, oczywiście brałaś udział w pierwszej edycji programu X Factor, tak jak powiedziałem, dwanaście lat temu. Dotarłaś do samego finału, potem na jakiś czas zniknęłaś. Dlaczego?
Przytłoczyło mnie to wszystko, co się działo wokół. Sam, e, sam program, konkurs był wspaniały i poznałam wielu wspaniałych ludzi, ale stwierdziłam, że jednak show-biznes to nie jest, nie jest moje miejsce i, e, i dlatego się wycofałam. Teraz wracam, ale tak też trochę jedną nogą chciałabym jednak zachować w tym wszystkim normalność i spokój.
No właśnie kiedyś czytałem, chyba wydaje mi się, że nawet w swojej biografii na Spotify masz napisane, że show biznes, show biznes nie jest dla ciebie, jednak zdecydowałaś się powrócić. Myślisz, że da się robić karierę muzyczną jednak nie funkcjonując w tym świecie show biznesu tak na sto procent?
Mam taką nadzieję. Jestem tutaj przede wszystkim po to, żeby pokazać moją muzykę. Stąd Opole i, i konkurs debiuty i ta wspaniała scena, na której marzeniem chyba każdego artysty jest wystąpić. Dlatego dzisiaj jesteśmy tutaj w muzycznym kontekście i bardzo się cieszę, że mogę tutaj być.
Oczywiście mówimy, że zniknęłaś, natomiast u ciebie muzycznie sporo się działo, bo przecież byłaś i w trasie koncertowej z Basią Trzetrzelewską, nagrałaś płytę z D J-em Adamusem. Rozumiem, że ten powrót teraz to nie będą już takie projekty co jakiś czas, tylko faktycznie powracasz z muzyką, którą chcesz wydawać regularnie i jest szansa na płytę od Ady Szulc.
Zgadza się. Już w zeszłym roku wydałam dwa single, więc zachęcam gorąco do odsłuchania. W tym roku też planuję więcej i to jest chyba pierwszy raz, kiedy robię wszystko samodzielnie. Wszystko, co robiłam do tej pory, było w jakiś tam sposób kooperacją z innymi artystami, co też sobie bardzo cenię, ale teraz jestem już wolnym człowiekiem artystycznie. Bardzo się z tego powodu cieszę i dlatego ten debiut.
Chciałbym jeszcze na moment zahaczyć o program X Factor. Tak jak powiedziałaś, była to dla ciebie fantastyczna przygoda. Czy ty na przykład utrzymujesz dzisiaj kontakt z Michałem Szpakiem albo z Kubą Wojewódzkim, który był twoim mentorem wówczas?
Nie, nie utrzymujemy. Rozjechaliśmy się też po różnych miejscach w Polsce. Mamy swoje obowiązki, także regularnego kontaktu nie ma, ale ja bardzo Michałowi kibicuję.
E, I, i bardzo się cieszę z jego dokonań.
Mhm. Pamiętam, jak e, oglądałem jeszcze tę edycję z tobą, e, pojawił się jeden, jeden z takich dziwnych zarzutów, że ty śpiewasz z playbacku. Mimo tego, że nie śpiewałaś, Kuba Wojewódzki powiedział wówczas, że to chyba najpiękniejszy komplement, jaki może otrzymać artysta. Jak ty wspominasz właśnie e, te komentarze?
E, To faktycznie był bardzo miły komentarz. Nigdy mi się nie zdarzyło śpiewać z playbacku, e, więc mogę uznać to za komplement, tak jak, tak jak powiedział Kuba. E, nic nie jestem w stanie dodać. E, jeśli chodzi o ten komentarz, super.
Zgadzamy się. Mówię, czekaliśmy dwanaście lat, rozumiem, że ty teraz w tym miejscu, Ada Szulc, może powiedzieć z pewną odpowiedzialnością, pełną odpowiedzialnością, że to jest jej moment.
Mam nadzieję, że to jest mój moment. E, Bardzo chcę, żeby jak najwięcej osób usłyszało moją muzykę. Na tym mi zależy najbardziej. E, Jakby to dyktuje mi serce i mam nadzieję, że będziemy się jeszcze widywać i słyszeć.
Mam nadzieję, tego oczywiście ci życzę i powodzenia dzisiaj i do zobaczenia. Dzięki.
Dziękuję pięknie.
Dziękuję.
Dzięki.
Radio eska.